Witam serdecznie. Dzisiaj przygotujemy znakomity krem maślany na bezie włoskiej. Jest to najlepszy krem do tynkowania tortów, do dekorowania i ozdabiania ciast i deserów. A to dzięki temu, że jest bardzo stabilny i dekoracje z tego kremu długo zachowują swoją formę. Do przygotowania kremu będziemy potrzebować cztery składniki. dwieście gramów cukru, czterdzieści pięć gramów wody, osiemdziesiąt gramów białek i trzysta czterdzieści gramów masła. Do miseczki odsypujemy trzydzieści gramów cukru. Masło powinno być miękkie. Zimą wyciągamy je kilka godzin wcześniej z lodówki. Białka z dwóch dużych jajek powinny być w temperaturze pokojowej i absolutnie czyste, bez żadnego śladu żółtka. Do garnka wlewamy czterdzieści pięć gramów wody i wsypujemy sto siedemdziesiąt gramów cukru. Na średnim gazie będziemy gotować syrop. Do przygotowania kremu niezbędny będzie termometr, który bez problemu można kupić i który na pewno przyda się w kuchni nie jeden raz. Cukier zaczyna się powoli rozpuszczać. Co jakiś czas będziemy kontrolować jego temperaturę. Jest to moment, aby rozpocząć ubijać pianę z białek. Możemy wykorzystać planetarię albo zwykły mikser i miskę szklaną albo stalową. Miska powinna być idealnie czysta i sucha. Wlewamy osiemdziesiąt gramów białek w temperaturze pokojowej. Zaczynamy miksować na średnich obrotach. Kiedy wytworzy nam się piana, jak na piwie, zaczynamy porcjami wsypywać cukier trzydzieści gramów. Miksujemy przez dziesięć sekund. Następna porcja cukru i tak do wyczerpania cukru. Jeżeli używasz planetarię, nie przerywaj miksowania na niskich obrotach. Jeżeli używasz mikser, wyłącz go teraz na chwilę. Sprawdzimy temperaturę syropu. Jeżeli termometr wskazuje nam sto piętnaście stopni, od tego momentu zaczynamy szybciej ubijać pianę na maksymalnych obrotach.
Zatrzymujemy mikser, bo potrzebujemy obie ręce do sprawdzenia temperatury syropu. Kiedy osiągnie sto dwadzieścia do stu dwudziestu jeden stopni, wyłączamy gaz. Syrop się będzie jeszcze nagrzewał. Ściągamy delikatnie garnek z gazu. Zaczynamy delikatnie, cieniutką nitką wlewać syrop do piany. Miksujemy na wolnych obrotach, aby nam nie pryskało. Teraz piana z białek jest bardzo ciepła. Po wlaniu całego syropu miksujemy na najszybszych obrotach. Miksujemy tak długo, aż beza wystygnie. Kontrolujemy dłońmi miskę. Beza powinna powrócić do temperatury pokojowej. Będziemy potrzebować około dziesięć minut. Otrzymaliśmy lśniącą, sztywną bezę z takim czubeczkiem, który się lekko wygina. Beza ma temperaturę pokojową. Nie może być ciepła, bo masło, które za chwilę zaczniemy dodawać, rozpuściłoby się. Teraz możemy rozpocząć dodawać porcjami, partiami masło, które jest miękkie i plastyczne. Miksujemy przez dziesięć sekund i dodajemy następną porcję masła. Jeżeli masz doświadczenie w robieniu kremów maślanych, możesz dodawać większe kawałki masła, ale uważajmy, bo masło często robi psikusy. Teraz możesz dodać do kremu zapach, esencję rumową, migdałową, wanilię, esencję pomarańczową, cytrynową według gustu. Pamiętajmy, aby co jakiś czas łopatką silikonową zgarniać dokładnie bezę z boków planetarii, z boków misy. Jak widzisz, krem zmienia już strukturę, ale jeszcze sporo masła musimy dodać.
Po dodaniu całego masła miksujemy krem przez kilka sekund na najszybszych obrotach. Krem jest gotowy do użycia, jest gładki i ma odpowiednią strukturę. Jeżeli wcześniej nie dodaliśmy wanilii albo innego aromatu, możemy to zrobić teraz. Krem najlepiej jest użyć świeży od razu, ale jeżeli przygotujesz go dzień wcześniej albo jeżeli nie wykorzystasz go do końca, możesz go włożyć do lodówki na maksymalnie dwa tygodnie, szczelnie zamknięty w pudełeczku. Można go też zamrozić. Przed użyciem wyciągamy krem z lodówki lub z zamrażarki i czekamy, aż osiągnie temperaturę pokojową. Gdyby krem lekko opadł, wystarczy go wymieszać energicznie trzepaczką przez dwadzieścia trzydzieści sekund. Krem maślany jest znakomity do tynkowania i ozdabiania tortów, cupcake'ów, muffinek i innych słodkości. Ten krem można również kolorować, ale barwnikami tłuszczorozpuszczalnymi w żelu. Jeżeli spodobał Ci się ten filmik, zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału i do pozostawiania lajków. Zapraszam na następne przepisy. Ciao, ciao!